Z okazji Dnia Flagi Państwowej oraz Święta Konstytucji 3 Maja na skwerze Jana Pawła II zorganizowano uroczysty apel z udziałem Kompanii Honorowej 52. Batalionu Remontowego Ziemi Człuchowskiej.
Szanowni Państwo, za chwilę przy dźwiękach hymnu Rzeczypospolitej Polskiej dla uczczenia Dnia Flagi Rzeczypospolitej Polskiej oraz święta uchwalenia Konstytucji 3 maja zostanie uroczyście podniesiona flaga naszego państwa.
Poczet flagowy do podniesienia flagi państwowej. Marsz!
Uroczystego podniesienia flagi na maszt dokona poczet w składzie: dowódca pocztu flagowego sierżant Andrzej Satyła, flagowy starszy kapral Sławomir Berliński, asystujący plutonowy Andrzej Sobczak.
Dla uczczenia święta flagi Rzeczypospolitej Polskiej flagę na maszt podnieść!
O zabranie głosu proszę pana burmistrza miasta i gminy Czarne, pana Jana Zieniuka.
Spotykamy się dzisiaj z okazji święta flagi państwowej, jak i również z okazji jutrzejszego Dnia Konstytucji 3 maja. Bardzo serdecznie witam na tej uroczystości władze samorządowe z przewodniczącym Rady Miejskiej panem Benedyktem Lipskim, radnymi na czele. Bardzo serdecznie witam dowódcę garnizonu Czarne, pana pułkownika Sławomira Milewskiego wraz z dowódcami jednostek, jak również z żołnierzami i pracownikami wojska. Witam pana dyrektora zakładu karnego, jak i również dyrektorów i kierowników naszych jednostek samorządowych i miejskich. Witam bardzo serdecznie poczty sztandarowe A również bardzo serdecznie witam przedstawicieli młodzieży, jak również wszystkich zebranych. Szkoda, że na tej uroczystości jest nas tak mało, ale myślę, że robimy krok we właściwym kierunku, aby nie z przymusu, nie z rozkazu, ale z potrzeby serca świętować te uroczystości, które dzisiaj w taki patriotyczny sposób obchodzimy nie tylko my, tu w Czarnem, w naszej małej ojczyźnie, ale również w całym naszym kraju.
Szanowni Państwo, teraz nastąpi odczyt historyczny. Biel i czerwień od wieków są nierozerwalnie związane z dziejami naszej ojczyzny, bowiem od najdawniejszych czasów symbolem polskich władców i oddziałów wojskowych były chorągwie z białym orłem na czerwonym tle. Jednak bardzo ważną datą w historii polskich barw narodowych był dzień 7 lutego 1831 roku, kiedy to Sejm uchwalił, że kokardę narodową stanowić będą kolory herbowe Królestwa Polskiego i Wielkiego Księstwa Litewskiego, to jest kolor biały z czerwonym. Od tego czasu kolory te na trwałe wpisały się w pamięć Polaków. Z kolei Narodowe Święto 3 maja, zwane popularnie Świętem Konstytucji, jako jedno z najważniejszych świąt państwowych, jest obchodzone od czasu odzyskania niepodległości w 1918 roku. Po czym ze względu na okoliczności święto to obchodzone było z różnym nasileniem, bowiem o ile w okresie międzywojennym świętu temu nadawano olbrzymią rangę, o tyle podczas okupacji Polski zostało ono zdelegalizowane i obchodzone było przeważnie w tajemnicy. Do oficjalnych obchodów Święta Konstytucji 3 maja w Polsce powrócono po zmianie ustroju w 1989 roku. Żeby dokładnie zrozumieć ideę i przesłanie obu tych świąt, należy niewątpliwie cofnąć się w głąb naszej historii. Żeby w pełni pojąć święto Konstytucji 3 maja, należy cofnąć się do okresu, w którym konstytucja ta powstawała, a mianowicie do XVIII wieku. XVIII wiek bowiem dla Polski to jedno wielkie pasmo niepowodzeń. Systematyczne osłabianie władzy króla, szerząca się wszechwładza szlachty ze sławnym liberum veto na ustach, nierówność społeczna, zmniejszenie liczebne armii to tylko nieliczne czynniki, które doprowadziły w efekcie do pierwszego rozbioru Polski w 1772 roku.
Ta tragedia narodowa doprowadziła do ożywienia reformatorskiego ruchu narodowego w Polsce i uchwalenia 3 maja 1791 roku pierwszej konstytucji. Wprowadziła ona szereg reform w państwie, w tym prawo powszechnej niepodległości dla szlachty i mieszczaństwa, trójpodział władzy na ustawodawczą, wykonawczą i sądowniczą, zniosła liberum veto, konfederację, skonfederowane sejmy oraz nadmierny wpływ sejmików ziemskich, ograniczyła immunitety prawne i polityczne przywileje szlachty oraz podniosła prawa mieszczaństwa. Objęła ochroną również chłopów. Niestety idea reform Rzeczypospolitej Obojga Narodów nie była wygodna dla państw sąsiadujących. Słabość Królestwa Polskiego była dla nich korzystna, więc powstanie potężnego i bardziej demokratycznego państwa nie leżało w ich interesie. Przyjęcie Konstytucji 3 maja sprowokowało wrogość sąsiadów. Doszło do drugiego, a następnie w 1975 roku trzeciego rozbioru Polski. Mimo rozbiorów, pamięć o drugiej w dziejach świata spisanej Konstytucji Narodowej przez kolejne pokolenia pomagała podtrzymać polskie dążenia do niepodległości i tworzenia sprawiedliwego społeczeństwa. Szanowni Państwo, niech obchodzony w dniu 2 maja Dzień Flagi Rzeczypospolitej Polskiej oraz 3 maja Święto Konstytucji przypominają trudne dzieje naszej ojczyzny. Niech polskie flagi zdobiące nasze domy, place i ulice pozwolą nam poczuć tego dnia dumę z dokonań naszych przodków.
W dniu dzisiejszym, w dniu 2 maja, po raz 10. obchodzimy w naszym kraju Dzień Flagi Rzeczpospolitej Polskiej, ustanowiony mocą ustawy sejmowej z dnia 20 lutego 2004 roku. Dzień dzisiejszy to także Dzień Polonii, a także Polaków poza granicami kraju. Nasze narodowe barwy, biel i czerwień, kształtowały się na przestrzeni wieków i mają heraldyczne pochodzenie. Wywodzą się z barw Królestwa Polskiego i herbu Wielkiego Księstwa Litewskiego. Biel i czerwień stanowią nie tylko oznakę wyróżniającą Polaków wśród innych narodów, ale nade wszystko są symbolem wolnego i niepodległego państwa.
Barwy te od wieków są nierozerwalnie związane z dziejami naszej ojczyzny. Są symbolem jednoczącym nasz naród wokół spraw publicznych, wokół najwyższego dobra, jakiemu na imię Rzeczpospolita Polska. Od najdawniejszych czasów symbolem polskich władców i oddziałów wojskowych były chorągwie z białym orłem na czerwonym tle. W trudnym okresie niewoli zaborcy traktowali polskie barwy narodowe jako symbol buntu i walki Polaków o niepodległość. Otoczone szacunkiem, traktowane jak świętość, żyły w sercach Polaków, wiodąc ich do boju w czasie zrywów niepodległościowych i do walki o wolną ojczyznę w okresie I wojny światowej. Po 123 latach niewoli, kiedy odradzało się niepodległe państwo polskie, biało-czerwone flagi stanowiły najpiękniejszą oznakę odzyskanej wolności. Biało-czerwona flaga zespalała Polaków w walce i obronie granic Rzeczpospolitej i odbudowie kraju. W latach II wojny światowej i okupacji hitlerowskiej barwy narodowe były symbolem polskiego patriotyzmu i znakiem bojowym walczącego narodu. Pod biało-czerwonymi sztandarami żołnierze polscy walczyli na wszystkich frontach II wojny światowej. Biało-czerwone opaski zdobiły hełmy i mundury żołnierzy polskiego państwa podziemnego i podziemia niepodległościowego. Po II wojnie światowej biel i czerwień towarzyszyły słusznym protestom Polaków w drodze ku wolności, suwerenności i demokracji. Szanowni zebrani, obchodzony w dniu 2 maja Dzień Flagi Rzeczpospolitej Polskiej oraz obchody święta 3 maja przypominają trudne dzieje naszej ojczyzny. Niech nasze polskie biało-czerwone flagi zdobiące nasze domy, place i ulice pozwolą nam poczuć w tych dniach dumę i radość z dokonań naszych przodków, całego naszego narodu. Niech rozbudzą w naszych sercach miłość do Polski i poczucie tożsamości narodowej. Niech się święci 2 i 3 maja.
Za chwilę dla uczczenia Narodowego Święta 3 maja zostanie odczytany apel pamięci. Następnie zostanie oddana salwa honorowa. Apel pamięci odczyta podporucznik Michał Chomicz.
Mieszkańcy Czarnego, żołnierze Wojska Polskiego, rodacy, stajemy dziś do apelu w Czarnem, aby w rocznicę uchwalenia Konstytucji 3 maja złożyć hołd jej twórcom oraz wszystkim, którzy do końca bronili jej ideałów. Wołam najwierniejszych synów narodu polskiego, reformatorów Rzeczypospolitej, którzy upadającą ojczyznę przywracali do dawnej chwały i potęgi. Stańcie do apelu! Wołam twórców Konstytucji 3 maja, króla Stanisława Augusta Poniatowskiego, marszałka Sejmu Stanisława Małachowskiego oraz Ignacego Potockiego i Hugo Kołłątaja. Wzywam posłów Sejmu Wielkiego, którzy w dniu 3 maja 1791 roku uchwalili pierwszą w Europie konstytucję. Wołam wszystkich rodaków, którzy wówczas podjęli trud ratowania ojczyzny. Stańcie do apelu!
Cześć i pamięci!
Do salwy honorowej! Trzyma! Ładu! Salwo! Pal! Ładu! Salwo! Pal! Ładu! Salwo! Pal! Zabezpiecz broń! Na pas broń!
Pieśń reprezentacyjna Wojska Polskiego.
Legiony to żołnierska nuta, legiony to straceńców los, legiony to żołnierska nuta, legiony to ofiary stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na los rzuciliśmy nasze życia los, los, los. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada,
Za chwilę nastąpi odprowadzenie z placu sztandaru 52. Batalionu Remontowego oraz Kompanii Honorowej.
Baczność! Prawo! Zwrot! Za mną! Marsz!